Te trudne zadania niknęły gdzieś. Niech moje myśli rozwiążą je trudne zadania. Yeah. Oblicz, ile jest liczb pięciocyfrowych, których suma cyfr jest równa 4. Pięciocyfrowe, których suma cyfr jest równa 4. No to jest ewidentnie zadanie na regułę dodawania, bo trzeba tu zrobić kilka niezależnych sytuacji od siebie, ponieważ nie wiemy, jakie cyfry mogą się pojawić w tej liczbie, więc rozbijamy sobie to na przypadki. Każdy przypadek później, jakby ilość możliwości z każdego przypadku, będziemy to do siebie dodawać. Dobrze, no to pierwsza sytuacja. Możemy sobie wyobrazić, bo to ma być pięciocyfrowa liczba i suma cyfr ma być równa 4. Zastanówmy się, jakie liczby, jakie cyfry możemy do siebie dodawać, żeby dostać czwórkę. No może to być 1 razy cyfra 4. No i żeby suma dała na 4, no to teraz reszta to muszą być zera, czyli skoro pięciocyfrowa, to muszą być 4 jeszcze zera w tej liczbie, tak? Ja polecam w cudzysłowie te cyfry, w ten sposób sobie to można oznaczać, żeby wam się nie myliło. Bo jak napiszecie 1 razy 4 i 4 razy 0, to nie wiem, czy ja mam na myśli tutaj jedną czwórkę, czy 4 jedynki, a jak mam ten cudzysłów, no to przynajmniej wiem, że w cudzysłowie traktuję dosłownie jako cyfrę w tej liczbie. No to taka sytuacja musi się pojawić. No to możemy sobie zrobić kreseczki. I zastanówmy się, czy my tu w ogóle mamy jakikolwiek wybór, jak to poustawiać. No wiemy, że na początku nie może być zera. No to czwórka musi stać na pierwszym miejscu. Tu musi być czwórka, no to tu musi być 0, to tu musi być 0, to tu też musi być 0 i tu też musi być 0. Okej. No to ile mamy opcji? No czwórka jedna, no to jeden wybór, jeden wybór, bo 0, jeden wybór, bo 0, jeden wybór, bo 0, jeden wybór, bo 0. Czyli ogólnie z tego wszystkiego wychodzi 1. Czyli i tu nic więcej nie jest do zrobienia, ta jedynka to jest koniec jakby tego przypadku. Dobrze, druga sytuacja w takim razie. No żeby dostać czwórkę z dodawania, no to mogę na przykład dodać jedynkę, trójkę i reszta zer może być. Czyli zrobimy sobie, że mamy 1 razy jedynka, 1 razy trójeczka. No i już mam dwie cyfry wykorzystane, no to zostały mi 3 zera. No to jeszcze 3 razy 0 w takim razie trzeba zrobić. Ok. No i teraz, dobrze, no i robimy sobie kreseczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i teraz problem polega na tym, że my nie do końca wiemy, no bo tak, na pierwszym miejscu nie może być zera, więc te zera, które tu mam zapisane, no one muszą być gdzieś tam poza pierwszą cyfrą. Mogą być tutaj na przykład, o, może to być tak na przykład, nie?
Na przykład, ale to 0 jeszcze by mogło się na przykład tutaj pojawić, nie? Jakieś. No dobra, no i teraz mamy jeszcze do wyboru jedną jedynkę i jedną trójkę. No teoretycznie można by to zrobić rozbić to na 2a i 2b, można by to zrobić naraz, tylko to pokażę wam oba sposoby, żebyśmy sobie to ułożyli, bo moglibyśmy sobie teraz tak wyobrazić, że czy na pierwszym miejscu załóżmy mógłbym wybrać sobie jedynkę lub mógłbym sobie wybrać trójkę. No teoretycznie tu mam dwa przypadki, tak, bo mam dwie cyfry do wyboru, tu mam jeden, tu mam jeden, tu mam jeden. Tylko teraz, no teoretycznie, jak wybrałem tu jedynkę, to tu się musi pojawić trójka. Jeżeli tutaj bym wybrał trójkę, to tu się musi pojawić jedynka. Nie mogę tutaj zrobić, że tutaj mam też jedynkę, trójkę, bo to będzie źle, bo to ja nie mogę tu zrobić dwa, bo to nie tak działa. To nie jest tak, że jak ten wybór jest niezależny od tego wyboru. Tak nie mogę zrobić. To oczywiście oznaczenia można sobie jakieś takie zrobić, wiecie, no swoje. No to, co ja polecam zrobić, to to, że tutaj jest albo trójka, albo jedynka, tak? Natomiast ten wybór, który tu mamy, jest bezpośrednio związany z tym, tak? Czyli to nie jest, można powiedzieć, że ja mam wybór, tylko to zależy, co się dzieje w tej pierwszej sytuacji. Czyli jeżeli ja tutaj wybiorę jedynkę, to muszę wstawić tu trójkę. Jeżeli za pierwszym razem wybiorę trójkę, to tu muszę wstawić jedynkę. Czyli jeżeli jak już wybiorę tutaj jakąkolwiek z tych dwóch cyfr, to tutaj już nie mam wyboru, tutaj już jest jeden. Tak? W sensie, no nie mam wyboru, musi być ta druga, która mi została. Można by to również rozbić po prostu, tak? Że zrobić sobie na przykład przypadek 2a i 2b. I tu sobie na przykład ustalić, że tu jest na pewno jedynka, tu jest 0, 0, 0, a tu będzie trójka, że tu będzie trójka, tu będzie 0, 0, 0, a tu będzie jedynka, tak? Tak by można było zrobić, to wszędzie będą jedynki, jeśli chodzi o ilość wyboru, a potem w ramach, bo w ramach tego to do siebie dodać, tak? Ale zauważcie, że wyjdzie na to samo, bo tutaj mamy 2 razy 1 razy 1 razy 1, czyli 2, a tutaj wyjdzie też 2. Także na to samo wychodzi, nie? Natomiast mniej pisania, więc polecam w ten sposób, jak wam tu za pierwszym razem pokazałem. Czyli ogólnie z tego wszystkiego wychodzi 2. Natomiast to nie jest koniec, wam muszę powiedzieć, no bo to jest tylko na ile sposobów my jesteśmy w stanie konkretne cyfry wybrać, ale te cyfry znowu między sobą mogą jeszcze zmieniać kolejność. W pierwszej sytuacji nie miało co tutaj zmieniać kolejności, zer nie rozróżniamy, zera muszą być obok siebie 4, a pierwsza cyfra musiała być czwórką. Natomiast tutaj, dobrze, ta pierwsza liczba, która jest jedynką lub trójką, no my możemy ją na ile sposobów wsadzić? No może być ona w tym miejscu lub może ona być w tym miejscu, tak? Czy ja tą liczbę, która jest jedynką lub trójką, w ogóle zamieniam ją kolejnością? No teoretycznie można by się to pokusić, niektórzy by mogli wpaść na pomysł, no może się z tą zamienić. Ale to nie jest ta sama cyfra. Ta jest uzależniona od tej.
I tak naprawdę nie możemy jej zmienić, nie możemy jej wsadzić na tą stronę, no bo to będzie to samo. Jeżeli to będzie jedynka, a tu trójka, to my to już uwzględniliśmy w ramach zmiany tych cyfr. Czyli tutaj tak naprawdę jedyne, co możemy zrobić, to poprzestawiać sobie te 3 zera, tak? Te 3 zera na ile sposobów mogą sobie zmieniać położenie? No mogą sobie zmieniać położenie na... No nie mogą być na pierwszym miejscu, tylko z tą mogą się wymieniać. Czyli 3 miejsca z 4 muszą zająć, czyli 4 na 3 powinniśmy tu doliczyć. To będą te nasze 3 pozycje dla zer z 4 możliwych. No ale to wiemy, że to jest po prostu 4, tak? Bo liczba na dole jest o 1 mniejsza niż ta na górze. Czyli ogólnie takich sytuacji mamy, no jeszcze to powinniśmy pomnożyć razy 2, tak? 2, 4 razy 2, czyli mamy 8 takich sytuacji możliwych. No mówię, można by to też rozbić wtedy trochę inaczej kombinatorycznie byśmy mogli do tego spojrzeć. Chcecie jeszcze raz? Dobra, miałem się nie śpieszyć, więc wam pokażę, tak? Bo tu wiem, że niektórzy mogą mieć zagwozdkę, o co mi tu chodzi, czemu ja tutaj tego nie chciałem ze sobą przestawiać. Jeżeli bym chciał to przestawiać, no to musiałbym to zrobić rzeczywiście na dwie sytuacje, czyli 2a bym sobie zrobił i ustalam sobie, że tu jest załóżmy jedynka, tu jest 0. No i tu wszystko mam na jeden sposób, tak? Bo tu nie mam wyboru w ogóle, wszędzie jest 1. I ta pierwsza sytuacja jest taka, że ja betonuję sobie pierwszą cyfrę, ona jest zabetonowana, jej nie ruszamy, tak? Ona tam jest i koniec, kropka. Więc w tej sytuacji jedyne, co mogę zrobić, to albo 0, albo trójkę ustawić. No mogę załóżmy trójkę ustawić, wyjdzie na to samo. Czyli żeby trójkę ustawić, to by było, to mam 4 możliwe miejsca, 4 nad 1, czyli 4, tak? No i 4 i jeszcze razy tamto 1, no to 1 razy 4 daje 4 po prostu, tak? No mógłbym tu jeszcze domnożyć tak, to było razy 3 nad 3, natomiast 3 nad 3, no to jest 1, więc to już nie zmienia. Te zera, jak już ustalę, gdzie jest trójka, to zera automatycznie, no muszą być tutaj, bo tylko 3 miejsca nam zostały wolne, nie? No tylko wtedy musiałbym zrobić sytuację 2b, że ustalam sobie, że na pierwszym miejscu tym razem stoi trójka. Tu też nie mam żadnego wyboru, więc wszystko jest razy 1, czyli z tego wychodzi 1. No i teraz jedyne co, teraz betonuję trójkę. Trójka jest zabetonowana, więc teraz ewentualnie mogę na ile sposobów jedynkę mogę poukładać. No to będzie znowu 4 nad 1. I to razy 1, czyli 4. A ponieważ to były sytuacje totalnie rozłączne, bo to było lub, czyli zaczynamy liczbę od jedynki lub zaczynamy od trójki, więc to trzeba do siebie dodać, więc rzeczywiście dostaniemy 8. No tak jak w tej sytuacji, tak? No pokazałem wam na dwa sposoby, natomiast zostawimy sobie ten krótszy. No dobrze, czyli ustaliliśmy, że żeby była jedna jedynka, jedna trójka, reszta zera, to mamy 8 takich możliwości. No to lecimy kolejną możliwość. No bo co możemy jeszcze, żeby dostać czwórkę? No możemy na przykład mieć dwie dwójki. O.
Czyli możemy mieć 2 razy dwójeczka i no reszta zera, no to pięciocyfrowa to 3 zera muszą być. Dobra. No to to będzie chyba całkiem łatwa sytuacja. Tutaj nie ma za dużo wyboru, bo 0 nie może być na początku, a skoro mamy dwie dwójki, to dwójka musi stać na początku. O, gdzieś tam to są zera, gdzieś tam jest jeszcze druga dwójka. No i tu nie mamy wyboru 1, 1, 1, 1, no bo tu żadnego wyboru na dole nie mamy, jest jedna cyfra do wyboru. Tą dwójkę na początku mamy zabetonowaną, jej nie ruszyć nie możemy w żaden sposób tutaj. No to jedyne, co możemy zrobić, to na przykład no, dwójkę ustawić albo te 3 zera, no to samo wyjdzie, bo zera to będzie 4 nad 3, to będzie dla zer, a dla dwójki to by było 4 nad 1. Jedno i drugie da nam 4, tak? Więc nie ma znaczenia, od czego zaczniecie. No to załóżmy, zrobimy sobie, co sobie zrobimy? No zróbmy sobie dwójkę, czyli dwójkę możemy ustawić no, na 4 sposoby, ale napiszmy dlaczego 4 nad 1, tak? Czyli tu jest jedna pozycja dla dwójki z 4. No i tyle, bo ja to bym mógł zrobić jeszcze razy 3 nad 3, tak? Mógłbym zrobić 3 nad 3, to by były 3 pozycje dla zer. No ale z trzech możliwych, więc to jest równe 1. Więc w gruncie rzeczy i tutaj jeszcze jest ta jedynka, tu jest ta jedynka. Ogólnie to będzie 1 razy 4, czyli 4. Czyli mamy 4 takie opcje. No dobra. Teraz mogą być dwie jedynki, jedna dwójka, no i reszta zera, czyli tu będą jeszcze dwa zera. To będzie nasz czwarty przypadek. O. No i tutaj już się zaczyna robić problem, bo niestety mamy tak niesymetrycznie. Mamy dwie jedynki, jedną dwójkę, więc niestety tą sytuację trzeba rozbić na dwie sytuacje. Niech będzie 4a i niech będzie 4b. Już wam mówię, o co chodzi. Zróbmy sobie nasze ulubione kreseczki. No i teraz tak, na początku nie może być zera, więc może być jedynka albo dwójka. No i tutaj nie mogę wrzucić, że albo jedynka, albo dwójka, bo jeżeli wrzucę jedynkę, to już nigdzie jedynki nie będzie i będą dwie dwójki do poukładania dalej. A jeżeli wrzucę dwójkę, to zostanie jedna jedynka, jedna dwójka, więc między nimi już kolejność będzie miała znaczenie. Więc musimy sobie rozbić tą sytuację na dwie sytuacje. Czyli ustalam sobie, że na początku jest jedynka, a tutaj ustalam, że na początku jest dwójka i koniec, kropka. To jest zabetonowana sprawa, nie ruszamy pierwszej cyfry, tak? Czyli tu mamy 1, tu mamy 1. Natomiast teraz, no przez to, że tak zrobiliśmy, no to tu gdzieś jeszcze się pojawi jedna jedynka, no i gdzieś się pojawi jeszcze dwójka, gdzieś się pojawi 0 i gdzieś się pojawi 0. Natomiast tutaj gdzieś się pojawią dwie jedynki, no i gdzieś się pojawią dwa zera. Oczywiście tutaj nie ma żadnego wyboru, no to tu akurat standard, zazwyczaj to nie to jest problemem w tych takich zadaniach.
No i teraz trzeba się zastanowić, na ile sposób możemy przekładać te cyfry między sobą. No to dobrze, no to najpierw się weźmiemy może za zera. Zera są 2, czyli mamy, a zera są 2, a są 4 możliwe pola na te zera, tak? Czyli na te zera możemy je poukładać 4 na 2 sposoby. Tak, to będą dwie pozycje zer z czterech możliwych. No i mógłbym to domnożyć jeszcze teraz. Teraz pomnożymy sobie, ustawimy sobie, załóżmy jedynkę. Jedynka, jeżeli już tam te zera ustawimy, no to te dwa miejsca nam odpadły, no to jedynka ma dwa możliwe miejsca. No to albo razy 2, albo po prostu zrobimy sobie, że to będzie 2 nad 1, tak? Czyli to będzie jedna pozycja dla jedynki z dwóch możliwych. I ta dwójka, gdzie ona ma być? No ona ma już 1 nad 1, nie mogę to zapisać, nie muszę, no bo to da nam 1, tak? To będzie jedna pozycja dla dwójki, no z jednej możliwej. No to było 1, no to nie ma problemu, 1 razy, jedyne co to trzeba tutaj to policzyć. To mamy 1 razy 4 silnia przez 2 silnia razy 2 silnia razy 2, no i razy 1 to nieważne, to tutaj się można już w skrócie skrócimy, to się zrobi 3 razy 4. No to czwórka, 2 silnia to jest 2, to będzie 1, to będzie 2, czyli mamy 3 razy 2, 6, 6 razy 2, 12. Tu jest 12 sytuacji, no dobrze. No i to tyle. No i teraz 4b sobie robimy. No to tu możemy najpierw sobie ustawić jedynki, dwie, no to mamy znowu 4 nad 2, żeby ustawić sobie jedynki, czyli dwie pozycje dla jedynek tym razem z czterech możliwych. No i tu mamy jeszcze dwa zera, one automatycznie muszą stać gdzie stoją, ale 2 na 2 możemy zrobić, tak? Czyli to będą dwie pozycje dla zer z dwóch możliwych. Tutaj też w ramach cyfr była tylko jedna możliwość wyboru cyfr. No to tu mamy ogólnie 4 silnia przez 2 silnia razy 2 silnia, czyli tu będzie 3 razy 4, czyli tu będzie 2, czyli tu wychodzi 6. Mamy 6 takich możliwości, czyli jakby w ramach tego całego czwartej sytuacji 12 dodać 6 dałoby tu nam 18, ale to zostawimy, będziemy sumować po prostu wszystko na koniec. I to jest właśnie moment, żeby się ewentualnie zastanowić, czy wszystko na pewno jest uwzględnione, więc proponuję zawsze na spokojnie jeszcze raz. Pięciocyfrowe, cyfra ma być 4. No i czy jest jeszcze jakaś sytuacja? No zauważcie, że tak, w pierwszej sytuacji mamy po prostu czwórkę, czyli mamy 4, 0, 0, 0, 0. W drugiej sytuacji mamy 1, 3, 0, 0, 0. Później mamy 2, 2, 0, 0, 0. Później mamy 1, 1, 2, 0, 0. No ewentualnie zmieniamy kolejność, no to jeszcze jednej sytuacji tu brakuje ewidentnie. I tu brakuje sytuacji, że mamy, no trzech jedynek to nie możemy mieć, no bo jak trzy jedynki, a suma ma być 4, to się nie da. Ale możemy mieć po prostu 4 jedynki i 1 0, czyli to będzie nasza piąta sytuacja w tym zadaniu. Czyli 4 razy jedynka I 1 0. To będzie nasza taka sytuacja. No znowu sobie zróbmy oczywiście kreseczki. Czyli w takim razie wiemy, że w jednym miejscu ma być, no na pewno na początku musi być jedna jedynka, tak? To na pewno. Natomiast już resztę jedynek mogą być gdziekolwiek, tak? To 1 0 gdzieś tam będzie. Więc tu będzie w takim razie 0. No to tu mamy wybór 1 razy 1 razy 1 razy 1. No i cyfry się nie mogą nam tutaj zmieniać niestety. Natomiast pamiętajcie, pierwsza cyfra jest zabetonowana. Więc co nam tu zostało tak naprawdę do zrobienia? Tu mamy 1, czyli będzie 1 razy. No trzeba przestawiać na przykład, no 0. Możemy 0 sobie przestawić. Czyli 0 to będzie, ile mamy możliwości? 4, czyli 4 nad 1. Natomiast już te pozostałe jedynki, no ja jeszcze raz to zrobimy. Pozostałe jedynki to by było 3 nad 3, co daje 1, nie trzeba tego uwzględniać, natomiast już niech będzie. Czyli tu mamy jedną pozycję dla 0 z 4 możliwych. No to to będzie 1 razy 4 po prostu, czyli 4. Czyli mamy 4 takie opcje. No i czy to w końcu koniec, czy nie koniec? No tak, no według mnie już koniec, więcej już opcji nie mamy. Możemy mieć 4 jedynki, możemy mieć 2 jedynki, trzech jedynek się nie da. Więc na koniec trzeba to dodać, czyli 1 dodać 8, dodać 4, dodać 6, dodać 12, tak, żeby tutaj tego nie zgubić i jeszcze dodać 4. Czyli ogólnie tych wszystkich opcji mamy ile? Tu mamy 10, tu mamy 20, no to mamy 5, czyli odpowiedź takich liczb jest 5.
30. 30.